Cześć ludziska, witajcie w odcinku pod tytułem No kuźwa, ciszej! I... Nie. Nie. Napisałem. Nie. Tak jak zawsze powiedziałem, żebyście napisali komentarz, jaki mecz mam zagrać. Zasugerowałem, żebyście nie dawali znowu... Żebyście nie dawali znowu... Żebyście nie dawali znowu trudnych zespołów do ugrania zespołami, które są słabsze. Jak myślicie, jak myślicie, co, dosta- co dostałem? No jak myślicie, co dostałem? Zagraj Lech Poznań, Real Madryt, graj Lechem. siedemdziesiąt siedem łapek w górę. I, i gramy górą dał, że uwielbia. To miał być piękny dzień, gdzie zagram... Gdzie zagram dobr... Gdzie zagram dobre spot... Gdzie zagram mecz, który prawdopodobnie wygram. Zobaczmy, co z tego wyjdzie. Zaczynamy to spotkanie. Real... Real z nami nie, nie wygra z nami Real. Strzał... Już pierwszy strzał Realu. Na szczęście, na szczęście niecelny. Ładnie, patrzcie, co tu się za akcja tworzy. Pawłowski! Mam jedno pytanie. Jakim cudem cały Lech Poznań poszedł do przodu, przy czym yy, zdobył bramkę? Bo przecież jak pamiętacie ostatnimi... W ogóle co to było? Oni wszyscy poszli do przodu. Jestem niesamowicie zaskoczony. Nie musiałem dawać ofensywy, nie musiałem nic dawać. Oni po prostu sami z siebie poszli do przodu. Jestem bardzo dumny z Lecha. Brawo! Marcin Robak. Ósma minuta. Prowadzimy z Królewskimi. No. Dobrze nam idzie w obronie. Niesamowicie. Chciałbym przypomnieć skład... Nie skład. Chciałbym przypomnieć, yy, że bodajże to było trzecie Mówisz co gram na tym kanale.
I wygrałem Lechem Poznań z Bayernem. <coughs> Na legendzie. Teraz Lechem Poznań prowadzę z Realem. Co jest z tym Lechem? Co jest z tym Lechem nie tak? Co tu się dzieje? Wbrew wszystkiemu grają za dobrze względem innych drużyn, którymi grałem. Z tymi słabszymi. Yy, w Fifie. Oho! Ależ teraz zepsuli! James, oczywiście. Coś ty zrobił. <laughs> Czemuś ty tego nie strzelił? Czemu ty tego nie strzeliłeś? Ja nie mogę wygrać tego meczu. To będzie bez sensu. Cała seria porażek wtedy runie. No kurde. Patrzcie, ty jeszcze faul. <coughs> Carvajal faulował. Co będzie? Żółta kartka. Szkoda, że nie czerwona. Kurczę. Zostaw mnie, pał... No co tu się dzieje? Zostawcie mnie! Czy wy umiecie nie faulować? Realu drogi. Dobrze, dobrze, już koniec. Fajna, fajna powtórka. Teraz Pawłowski. O fuck! Widzieliście tego wolniaka? Czemu to nie wpadło, no? FIFO, nie bądź okrutna. Ładnie, fuck! No i kurde, i co? I kontra z dupy będzie, dowiedziałem. Uwaga, koniec pierwszej połowy. Mamy pod kontrolą mecz, powinniśmy prowadzić wyżej. Real miał jedną super okazję, której nie wykorzystał chyba James Rodriguez. Nie! To się znowu powtarza, znowu. Nie! To tak jak we Wrocławiu zawsze jak chcę coś nagrywać, to ktoś wierci. Tutaj znowu. Trałka, uch. No niedobrze. Nie, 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 nie. No czemu tak wcześniej niby nie graliście? Dobrze, odebraliśmy piłkę, znowu James traci. Dobrze, że Jamesa mamy na boisku. Yy, Pawłowski, Pawłowski. Tutaj Pepe biegnie, kurde, przy nim. Tam, szybko, na drugą, a szybciej, szybciej, na drugą, na drugą stronę. Tu ładną akcję widzę właśnie taką. Shit. pięćdziesiąta szósta minuta. Ludzie, może się uda. Może się uda. Wygram wasz challenge.
Formella strzela. Oplułem sobie ekran. Pepe broni. Trałka znowu strzela. Patrzcie, ile my mamy strzałów. Dominujemy w tym spotkaniu. <laughs> Nie! Nie, no co to było? Boże, zmarnowana taka sytuacja, serio. O Jezu, taka akcja, no i te, ja, jeden Marcelo się tam zaplątał, no. Już by było sam na sam. Byłoby sam na sam. No ale jako, że Lech nie może wygrać więcej niż jeden zero z dobrym zespołem, powiedzmy, że to już będzie taki sztandar. Nie! No i jakżeś tą piłkę stracił? To jest po prostu niemożliwe! Takie rzeczy się nie dzieją. Nie! Zabierzcie tę piłkę! Oj, Lech jest zmęczony. Uwaga, Modric. Do, oj, oj, będzie szybka akcja, proszę bardzo. Trałka. Trałka! Oh! Ładnie, no kurde, co ten Lech robi? Świetny, świetny zespół, panie. Yy, panie, zajebisty kanał, który mi ten mecz polecił. O! No nie, no, nie spodziewałem się czegoś takiego. Ludzie, ja nie grałem chyba dziewięć dni w FIFA. Ronaldo nie... <laughs> Co? Nie pamiętam, jaki to jest poziom trudności. Czy to jest klasa światowa, czy to jest Lege- legenda, kurde, zepsułem. Czy to jest legenda, ale mimo wszystko gra się zdecydowanie za łatwo. Coś jest nie tak. Coś, coś jest nie tak. Ostatnio też grałem na tym samym poziomie, bo nic nie zmieniałem i jakoś... Jakoś nie było tak łatwo. Było beznadziejnie ciężko. A tutaj da się wyjść spod pressingu. Bez problemu w sumie. Albo to jest formacja, albo, albo kuźwa, nie wiem. Huhu! Ludzie, plus trzy minuty, koniec meczu! Wygraliśmy! Aha, ale przez to zepsułem serię porażek. Możecie zobaczyć sobie e, statystyki tego spotkania. Patrzcie na to. Strzały Lecha trzynaście do czterech Realu. Posiadanie piłki większe, przejęcia to wiadomo. Celność strzałów i dokładność podań wyższe miał Lech.
Wzruszyłem się. Także ludziska, dziękuję wam bardzo za oglądanie tego pięknego odcinka. E, jako że nie był tak bardzo śmieszkowy, tak musieliście niestety patrzeć na to, jak wygrywam. Bo jak się nie wygłupiam, to wygrywam. Jak połączyć te dwie rzeczy? Śmieszkowanie i wygrywanie w meczach. Nie da się chyba tego połączyć. W takim razie piszcie mi w komentarzach, jaki mecz następny mam zagrać i ja go oczywiście nagram. Yy, komentarz, który miał... Komentarz, który będzie miał najwięcej łapek w górę, wygrywa. I będę nagrywał takie spotkania, jaki ten komentarz będzie tam zawierał w sobie. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Na razie. A jeszcze, bo jakoś za tydzień już będę we Wrocławiu na stałe, bo wracam z Czech. To muszę zrobić coś bardzo, bardzo istotnego. Teraz będzie taka pusta ściana za mną. I to jest y, po prostu taki, taka oznaka, wiecie, że wracam. Wracam. Wracam! I żegnałem się już, nie? Do zobaczenia. Na razie.